O normalne życie w tym kraju.
Zagraniczne koncerny za marne grosze wykupią.
Kogo to jest wina? To wiadomo, że to jest PiSu.
Wy jesteście Polakami?
Teraz by się Polsce, Polska nie ma. No i tak rolników traktuje. No.
To niech jadą do Warszawy i tam strajkują.
Jak nas wykończą rolników, każdego takiego po kolei, co będziecie jedli? Wszyscy, co tu żeście są.
Dzisiaj o protesty rolników zapytamy u źródła i zobaczymy, jakie konsekwencje niesie za sobą Zielony Ład i wpuszczanie ukraińskiego zboża do Polski. Jesteście ciekawi? To zapraszam do oglądania. O co Państwo walczycie tak dla tych wszystkich niewiedzących właśnie?
Walczymy o to, żeby Zielony Ład i cała Unia Europejska nie zniszczyła naszej roli, naszej gospodarki.
No właśnie po to walczymy, żeby to jakoś, nie wiem, no odrzucić to wszystko. Szwecja już odrzuciła Zielony Ład.
Tak? Już całkowicie No ale w Polsce no chyba to niemożliwe.
Całkowicie odrzucała, odrzuciła. Jest to możliwe.
Jest to możliwe?
Jest możliwe.
A rolnicy są w stanie to wywalczyć?
I całe społeczeństwo musi stanąć i wywalczyć, nie tylko rolnicy.
Unia mówi o tym, że no to jest nieuniknione, że w przeciągu, nie wiem, 10, 15, 20 lat no, większość rolników będzie musiała się przetransformować.
No to 70% rolników upadnie.
No coś tam wiem, no No coś tam wiem.
wiesz, chłopie. Ale wiesz, czego nie wiesz?
Czego nie wiem?
Że my walczymy o przetrwanie, o życie po prostu, nasze własne polskie życie. O normalne życie w tym kraju. Wymogi, jeszcze raz wymogi, wymogi.
No to i co z tymi polami dalej będzie?
No nie wiem.
To jakieś zagraniczne koncerny?
Tak, zagraniczne koncerny za marne grosze wykupią.
Jak Państwo oceniają protest rolników?
Nie podoba mi się protest.
Dlaczego się Pani nie podoba? Jest Pani w mniejszości.
Być może. Dlatego, że za długo to trwa. Mogli zapisu.
Zapisu przecież też strajkowali nieraz.
Ale nie tak jak teraz.
No co, bałagan robią.
Kto, rolnicy czy kto?
Europa, Unia. No muszą coś o swoje walczyć, no przecież tam krzywda się dzieje, no jak nie mogą zboża sprzedać.
Widziałam przed chwilą, szli chłopaki, popieram ich całym sercem. Przecież nie walczą tylko o siebie, tylko o nas.
Pan jest młody, ale pan chyba się trochę orientuje, że Zielony Ład to jest wykończenie rynku polskiego.
A rolników jak najbardziej popieram, tylko że no tu trzeba trochę cierpliwości, bo wszystkiego się od razu Krakowa nie zbudowano. Kogo to jest wina? To wiadomo, że to jest PiSu. Narobili bałaganu, narobili gnoju, a teraz ktoś to ma spijać.
A nie Unii wina?
Nie, nie.
PiSu.
Wojciechowski zaproponował to i PiS to zaproponował, oni to wymyślili, a Unia to zaakceptowała.
Tylko problem właśnie polega tym, że dzieli nas polityka, bo jakbyśmy się wszyscy zgrali do kupy, nie patrząc na partię, na jakikolwiek, czy lewica, czy prawica, to rząd by nie miał szans.
Mówią, że jeszcze jak nie usuniemy tego Zielonego Ładu, to będziemy jedli świerszcze.
Przecież Trzaskowski dawno już to nam obiecywał. Te pisiory i w ogóle wszystko na mnie. No wie pan co, spojrzałam tylko i powiedziałam, ludzie.
Kultury!
Żal mi was, żal mi, wy jesteście Polakami i wy teraz mówicie pisiory, za pisiory żeście mieli dobrobyt.
Każdy ma prawo do głosowania na partię jakąkolwiek chce, a jeżeli obydwie strony robią coś złego, to chyba ludzie powinni się zacząć budzić.
A czy widać progres teraz w tym rządzie, czy jest tak samo źle?
Jest taki sam progres, jaki był wcześniej, czyli żaden.
Jest anarchia, panująca anarchia w tym kraju. Anarchia, można to powiedzieć, konstytucja konstytucją, uchwały uchwałami, po prostu no nic się nie dzieje, po prostu to jest obłęd, co się dzieje.
Teraz by się posła, posła nie ma, no i tak rolników traktuje, no. Czemu nie ma Witczaka posła?
Czemu nie ma Witczaka? No to jest dobre pytanie, czemu go nie ma.
No i tak z rolnikami jest, no. Gadamy, rozmawiamy wszyscy, a nas wszyscy olewają.
Ma moc sprawczą, żeby powiedzieć panu Tuskowi, że rolnicy się buntują? I w Kaliszu, i w Polsce całej?
Nie chodzi o Tuska, o nikogo, tylko chodzi, żeby była, co nie wiem, prawda jakaś, no.
Pan znany Kołodziejczak, ukochany przez rolników, pojechał z wizytą poselską, z interwencją poselską do PKP Cargo. Przecież nie mógł nic działać. Przecież został odesłany z kwitkiem, jak takie małe dziecko z szóstej klasy, powiedzmy, podstawówki, gdzie mógł wykorzystać prawo do tego, żeby zrobić interwencję ministralną. Ma całą policję, ZUS, Urząd Skarbowy, wszystkie urzędy są w tym momencie za nim. I nie ma bata, musi mu te wszystkie dokumenty. Dlaczego tego nie zrobił?
Za długo to trwa, za dużo chcą od razu. Niech troszeczkę poczekają i też to wszystko się da zrobić, tylko...
Czyli spokój, spokój, jeszcze raz spokój.
Dużo posłów, polityków tak naprawdę nie zna się, nie wie, nie rozmawia z normalnymi rolnikami.
PSL to jednak tak blisko rolników powinien być, nie? Trzecia droga.
Pana nie.
Trzecia noga, nie droga.
Jak nas wykończą rolników, każdego takiego po kolei, co będziecie jedli? Wszyscy, co tu żeście są.
Świerszcz jak świerszcz.
Ale jeżeli mamy w Polsce demokrację, proszę pana, to niech każdy je co chce i co lubi.
Wszyscy wegetarianie w Polsce.
Ale dlaczego? Nie ma dyskusji. Nie.
Nie.
Nie bardzo, nie bardzo.
Ale mówią, że więcej białka.
Nie bardzo.
Nie no, odchodzenie od mięsa jest teraz trendy.
No, według mnie to każdy ma wolną rękę. Komu pasuje, to niech nawet i te świerszcze wciąga.
Kiedyś ta hodowla była zdrowsza, dzisiaj nie jest niestety. I to wszystko idzie do przodu, dużo chemii, dlatego jest dużo chorób i wszystkiego dobrze.
Masakra!
Bo my żyjemy z rolnika i to polskiego rolnika. Ten towar, który tu mamy na targowisku, to nie jest z zachodu, to nie jest towar przepakowywany, gdzie pisze się w marketach produkt polski, a to nic wspólnego z Polską nie ma, tylko mamy od polskiego rolnika, którego wspieramy i któremu dajemy zarobić.
Wie pan co, naturalne, no weźmie pan marchewkę, to jest naturalna z witamin normalnych, a tu jest chemii z próbówki mięso.
Niemcy nam zacząć Narzucają, że mamy jeść to, co oni chcą.
A nie powinniśmy jeść to, co oni chcą?
Nie.
To rolnicy przesadzają.
Przesadzają mi to bardzo.
Jaka musiałaby być cena, żeby konsument był zadowolony i rolnik też?
Wie pan co, nie mam... No,
A czy konsumenci widzą różnicę w cenie tego, co produkują teraz, a rok temu? Bo nasze produkty staniały o 100%, tak? A czy konsumenci widzą tą różnicę?
Z jednej strony jest tam wojna, ale z drugiej strony no to podobno naprawdę te zboże jest niższej jakości.
Jakby rolniki pojechali do Ukrainy, to zobaczyli jak tam, to ja by gadała, takiego nie było tutaj.
Zboże z Ukrainy? Dobre?
Dobre.
Dobre?
No.
Niby czarnoziem, ale chyba lepsze nie jest.
Tego zboża ukraińskiego to też nie jest zboże produkowane w naszych standardach. Jest dużo środków ochrony roślin, które są zakazane i to też jest taka nierówna walka, no bo skoro na nas się wymaga, żebyśmy trzymali standardy, to był towar wyprodukowany za drogie nawozy, za drogie środki ochrony roślin i teraz cena spadła o 50%.
Wie pan co, taka opłacalność, 3 tony żyta się muci z hektara, po 500 zł ma pan 1500 zł. Za kombajn musi pan zapłacić 500, no i nawóz, jak w tamtym roku był drogi, było 4000 tona, 300 kilo na hektar, to ma pan automatycznie, koszty zjadają produkcję.
No jak mamy konkurować czymś, co jest wyprodukowane drogo, bo mamy takie obostrzenia, tak?
To jakie ma pan tak koszty stałe mniej więcej?
Miesięcznie? Około 10 tysięcy w moim przypadku, nie?
Nie ma kosztów stałych z miesiąca.
Nie ma, to jest zawsze różnie.
Różnie.
A jakie są pana koszty stałe na gospodarstwie w tej chwili obecnej?
Proszę pana, ja nawet nie jestem rolnikiem, a protestuję.
To ile jeszcze tak rolnicy dadzą radę z takim stanem rzeczy?
Na dzisiaj?
Tak.
Maksymalnie.
2-3 lata i co potem? Co dalej?
No nic, bankrut.
To czemu nie palą opon w Kaliszu i nie wylewają gnojówy?
A co, brakuje ci tego?
No może to by coś w końcu zmieniło, a nie tylko takie chodzenie, strajkowanie. No właśnie, a może oni powinni wyjść nawet i w Kaliszu, wylewać gnojówę, palić opony, byłoby chociaż ciekawie.
Ja wiem, czy to ciekawie. No komu szkodzą? Nawet te strajki takie jak są w Kaliszu, to komu na złość robią? Kierowcom? To niech jadą do Warszawy i tam strajkują.
Ale dzisiaj Kalisz, jutro Warszawa, Bruksela?
<laughs> Trudno powiedzieć, jak trzeba będzie, to i Bruksela.
Trzeba zaznaczyć, tak zaakcentować.
Warszawa.
Czy działania Unii doprowadzą do katastrofy żywieniowej? Polscy rolnicy podkreślają, że zostały nam jeszcze 2 lub 3 lata. Czy Tusk powinien mocniej zareagować i jaki będzie tego finał? Tego dowiemy się pewnie w najbliższym czasie, a ja Was żegnam i przypominam o zostawieniu lajka, subskrypcji i dzwoneczka. Cześć!